Prysznicujesz się jak co wieczór. Tatę spina. Zakręć tę wodę, churja, dopłacę, durleje się pół godziny. No dobra, tatę. W radiu słyszysz swoją ulubioną piosenkę Pitbull Fit Kesha, dni których jeszcze nie znamy. Zaczynasz tańczyć rytmicznie, wycierając swe członki ręcznikiem 100% koton wielkanocna promocja. Dubstep part. Chcesz zrobić piruet rosyjski, najtrudniejszy z piruetów. Nie bierzesz pod uwagę siły wyporu wody, która na tobie schnie oraz masy wszechobecnych w twojej dupie bakterii Burritus kebabus, które niczym Chińczycy kulę ziemską przechylają twoją grotę Nestle w kierunku południowo-wschodnim. Tupolew mógłby ci pozazdrościć mocy, z jaką zapierdoliłeś łbem o pralkę. Tracisz przytomność i upadasz na płytki. Nawet nie odklepujesz. Anon, co ty robisz w tej łazience? Wpuść mnie, muszę się ogolić, nie będę chodzić niczym Rumun asyryjski. Halo, Anon! Mama otwiera zamek ostatnią wypłatą. Pierwszy do łazienki wbiega twój czempion pieseł jamnik i z radością festiwalu Hare Krishna z Koszalina wylizuje ci jaja. Wbudowany detektor niespodziewanego lodzika powoduje boner w ułamku sekundy. W tej sytuacji zostają cię rodzice. Matko bosko totalno, patrz jakiego debila wychowałaś, teraz udaje, że śpi. Chodź, zostaw tę spierdolinę, ja wiem czemu dziewczynki go nie chcą. Mama i tatę zostawiają cię nieprzytomnego w łazience z drągiem i piesełem, który za chwilę zrobi pierwsze w swoim życiu głębokie gardło.